Ej, co to jest, kurwa? Ktoś gra nie ma delaya, no znowu! Przecież to jest niemożliwe.
Cofam cofkę.
Ja pikuję z górnego już, nie?
Mid leży.
Top mid, top mid, top mid.
Nie ma górnego, górny czysto.
Jeszcze dwóch, Saju!
Nice.
Ładnie.
Smoke mid to B.
Ja cały mecz chodzę to B i stoję jak śmieć.
Smokuj se trupę.
Ostatni res.
Zajebiście.
Tylko dobre te
Jeszcze
Jeszcze jednego.
flesze.
jednego flasha.
Dobra, dobra, były trenowane, pamiętasz?
Pamiętasz, pierwszy na snajpera, a drugi wróg.
Tak, ale w sumie drugiego nie rzucaj, chyba że będą, jeżeli zobaczysz, że oni flashują i że walczą, że przy strzał, to rzucaj drugiego flasha po prostu, okej?
Pamiętasz chyba ty, nie?
Okej?
Ty Saju nie kupujesz nic, czy co ty robisz?
Ja zbieram na AWP.
<laughs> Pierdolony.
Gala coś?
Pod środkiem. Flash środek. Wybiegnie środek. Flashuję.
No to...
Jeszcze jeden środek. Na chuj mi kew.
No ja.
Idę po tego defa.
Nie ma.
Nie został.
Gdzie ten def? Masz defa?
Próbujemy? Ja mam już.
No musimy, no. Jak smok zajdzie? To jest okna z bramy na raz.
No. Tak.
Dobra, to uwaga.
Bez kiedy.
3, pował.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Smokuję B od razu.
Palaka dali dolną. I Xboxa. Może być gala.
Długiej nie ma, długiej nie ma.
Gala, uważajcie.
Podchodzę pod smoka na środku.
Jeden gala.
Długa, flash.
Cofnął, cofnął, cofnął. Wyszli long.
Anarchia wychodzi mi. Ta.
Top mi biegnie.
No, sprawdzili dwóch. Dwóch, trzech.
Puszczam środek, wracam A.
Kurwa, widział mnie.
Ja mam flasze dwa, jak
Po długiej dobieg.
Biegają.
mida.
Mid.
Ale ja pierdolę.
Mamy pies.
Ja mam przeczucie, że B teraz ruszył.
Oni będą jeździć i grać jak debile.
No to Saju, pakujcie na to B sobie, a ja was boostnę na galę, co?
Ja kupię dwa flesze wam na długą.
A może na galę was boostnę po prostu.
Tak jeszcze.
Nie widziałem. Idę za boksu.
Druga flash. Coś to...
Długo wyszli.
Długa weszli, wróćcie do nas od razu, Saju, może z Hyperem odpuść
Pod B nic nie ma. No ja od razu wracam.
Przerywa cię, Izak, jak chcesz.
go głęboko.
No już oni dali jednego smoka.
Tak.
Nie mam wizji.
Ale z dupy. Ja mam jednego flasha, podejdźcie se wszyscy i dam flasha i wyjdzie się, co?
Ale tu nic nie widzimy, wiesz?
No to poczekam, aż te smoki zejdą, bo nie powinni przebijać teraz.
On jest na plato chyba na długiej.
Czekają, bo cofnęli.
Nie ma.
A, jeden mid jest.
Podsadź na galę, podsadź na galę, podsadź na galę.
Dolny. Gala z paką dwóch.
A dojechaj to, chodź.
Galą, galą, galą. Blisko, blisko.
Flashuję głęboko, flashuję głęboko.
Nie.
Dwóch.
Mid leży, jeszcze jeden mid.
Schodzę środek.
Gala, gala, gala. Mida wyszedł, mida ta.
Środek wybiegł jeden.
Ty za niebieską spaliłeś, nie?
Jeszcze jeden chyba. Kurwa, granat!
Smokuję.
Środek jeszcze jeden.
O, leży.
Nice.
Nice. AWP masz pod sobą.
Bomba leży na midzie w ogóle. Chodź Saju też może. Ja schodzę do CT. Zasmokowałem galę, ale może przejść teraz.
Cześć Kubusiakos, cześć Dolar, cześć
Ja patrzę B trupa.
Szukam longa.
pracy.
Jest na midzie. Wychodzi. Wziął bombę, na pewno wziął bombę.
Jest, nam idzie.
Dostał dużo.
Stoi cały czas prawo, Paweł. Twoje prawo gdzieś.
Ta, prawo mid chyba.
Palę go jakoś tam.
No tak średnio.
Mógł podejść do B. Jest u mnie.
Git.
Oni wyszli chyba.
Nie trafiłem z moa.
Może być
Wyszli chyba.
Nie, nie, nie.
gala, może być gala.
Nie? Dobra, okej.
Uważaj galę. Wysadzali smoka, ta.
Jest gala. Fleszowali galę, zajęli. Palę ich tam.
BF co rzuca? Nate?
Mam flesza jak chcesz, Pago.
Jest na blisko, bo w smoku wysadzał BS chyba.
Uważaj, Pago, że cię z mida teraz nie kurwi.
Dasz mi przeszedł w trup?
Dam. Poszedł.
Saju, daj mi smoka.
Może być mi Trevor.
Saju, daj mi smoka, dasz radę? To podrzuć mi.
Mida nie wyszli na razie.
Flash. Flash, długa, długa już wyszli.
Długa flash.
Piotrek, fleszuję ci na plecy. Leci flash.
Zajebał mnie już, sorry.
Mam przejebane.
Walczymy? Walczymy długą?
No musimy.
Jeszcze gala może być, nie?
Chodź. Dawaj, daj. Dawaj, dawaj.
Gala jeden.
Z B mnie zabił.
Ładnie.
Gala i B1.
Mamy bombę
Last B.
Las.
na długi.
Brawo, brawo.
Ładnie, Saju, dobrze, dobrze, kurwa.
CT.
Ja patrzę sobie. Ekstra.
Nice. Posadzisz mnie?
Ja gram z Pago.
Cześć Antykozak, dzisiaj bez Rafaelu, jeden batonik po śniadaniu tylko.
Uważaj.
Uciekł, uciekł.
Mimo Pago lepiej jakbyś mida shoulderował, a ja będę z plato grał.
Jeden dzień masz ciabunga?
Jak będą nas zamykać, dasz smoka po prostu trupa i walczymy mid.
Co to coś?
Trup leży.
Nie, nie.
Ja zawinąłem AWP.
Dziękuję.
I da patrzycie se, nie?
Tak.
Mhm, z bramy.
Dasz takiego smoła na wyjście.
A se skaczesz.
Co?
Ręka
Mówię, ale se
Może
kurwa boli od
skaczesz.
wyjść, nie? Za niebieską może wyjść.
patrzenia tej gali.
Momencik top.
No weź przeskanuj może.
Cześć,
Nie, ja mam
I uciekaj.
Mikael.
WP, no ciężko będzie.
No dobra.
Jeszcze jeden na bramie na środku.
Leży. Proszę raz, Izak, uważaj. Do dołka wchodzę.
Mhm.
Ja trupa mam smokować jakby co, Pevor?
Patrz, do
Jak będą mida splitować.
Dobra. Środek.
No mogę pójść mi złapać.
Jadą, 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 wyjechali środek.
Idź, idź.
Fleszuję. Blisko już.
Kurwa! Okno.
Okno, okno. Nie wszedł, nie wlazł.
Nie wszedł, nie wszedł, nie wszedł. Pod okno.
<laughs> Ja kurwa dostaję heada, no!
O kurwa.
Jest trup.
No tam nogę.
Ja pikuję z górnego już, nie?
Mit leży.
Top mid, top mid, top mid.
Nie ma górnego, górny czysto.
Jeszcze dwóch, Saju!
Leży tam. Nice.
Ładnie.
Środek, środek.
Daję ci smołka w trupa. Znaczy w anarchię uciekam.
Jeden w trupie.
Gala może być?
Nie.
Dobra, to cofam na długo.
Trzymam wyjście zielonego, Bartek.
Ja teraz odpuszczam ogólnie mid. Albo stoję z tobą.
Top mid jest.
Jest trup cały czas jeden.
Graj z piachu może Izak, ja jestem bliżej długiej, jakby co, jakby wybiegali.
Jeden w trupie. Cały czas.
Flashuję mida górą?
A mi zajebał z trupa. Kurwa.
Ale hedzik.
Chodzi.
No nie, a nie w sumie
Więcej?
Nie.
ta, zapomniałem.
Był ten. A mnie zabił.
Masz flasza w razie czego
Nie mam nic.
Gale teraz nie wejdą. Jest split B rzucane. Flashuję.
O, cofnij, cofnij do mnie na małysza.
Gala leży.
Nic nie słyszę, żeby wychodziło.
Złap B. Ej, daj ci flasza na mid, Pago, chcesz? Podejść?
No dawaj. Mhm. Dawaj, dawaj. Podbiegnę już.
Leci.
O kurwa.
Dostałeś go.
Dolny uciekł. Wracam, wracam B. Wybiega dwóch środek, hyper.
Dwa, mać.
Pomagam, pomagam, spokojnie.
Trzech, dwóch jeszcze, dwóch jeszcze.
Jeden przebieg. Jeden, dwóch.
Ta po AWP.
Chodzi ci.
Jeden leży.
Okno nice.
Okno.
Brawo.
Ej, co za tuby dał?
Kurwa,
Ale to ktoś B musi.
Nie ma nikogo B.
zamoliłem się.
Dobra, ja idę.
Idę B, idę.
Ja idę, pójdę, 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 pójdę.
Dobra, to idę sam galę.
Kurwa. Longa wybiegli.
Do lewej twojej.
Sprawdzam górny.
Fleszuję Pago raz górny, fleszuję ci tam.
Raczej wybiegli longa, bo tam dużo fleszy
Będę się gasił, Hyper, jak coś.
Nie widzę nic górny.
poleciało.
Dobra, cofam.
Izak, jak chcesz flesza galę, czy coś, to też mów. Tak,
Ja jestem, Izak,
No.
krótko, dobra.
przy tobie.
Smok na Xbox. Smok na Xbox.
Dali na grubą.
Uważajcie galę.
Wysadzam top mid.
Trzymam ci galę na razie, Izak.
Widział Pago?
Hyper, ja rotuję do gali.
Tak, widzę, widzę.
No w piachu, kurwa.
No, top mid prawo, top mid prawo.
Jebany. Mogłem wychylić, kurwa, no.
Zajmuję galę.
Palaka nie trafiłem.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden pod środkiem, ja wycofuję.
Jeszcze.
Cofam, cofam. Ja długo łapię.
Top mid, obity.
A długa coś było? Tak, długa blisko.
Jeden masz AWP. Masz go, Mati, masz go.
Jeszcze jeden tu uciekał.
Ej,
Paliję za niebiesko, czy nie?
Ja za niebiesko palę. Nie, nie, teraz dopiero palę.
A mida nie widziałem.
Spóźnione.
Gasił się.
Gaś, gaś się.
Jest za niebiesko cały czas.
ja zaraz pikuję.
Ja flashuję nad ciebie.
Galę możecie.
Leży.
Uważajcie już galę.
Dobra, chuj z tą galą.
Może być jeszcze jeden.
Double doorsy był, double doorsy był.
Fleszuję tam raz.
Ja smokuję double doorsy.
Leży, AWP.
Sprawdzam to. Leży. Jeszcze jedna anarchia jest.
Sorry.
No, mówiłem, że psychopatka.
No bije mnie ty. Lecę też. Lewo, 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 resp. Hyper.
Chuj, ty wyleciał tak na white pliku, że się osrałem.
Dawaj Mateusz, twój jest.
Na gali.
Leć Mateusz, już nie ma czasu. Lewo, lewo, lewo.
Oj, Mati, kurwa, ty nic nie potrafisz zrobić, kurwa, dobrze. Co kurwa robi?
Leży mid.
Co on robi na tej gali?
Jeszcze jeden mid, jeszcze jeden mid. Nie wiem. Nie wiem, on tak się podkradał.
Sprawdź ktoś może
Si!
Ale AWP
już, co?
Ta, idź, idź, idź na mida.
leży w każdym. No coś musicie zrobić, bo Pago jest.
No.
On da radę, kurwa.
Nie no, no sypia tam.
Smoke mid to B.
Ja cały mecz chodzę to B i stoję jak śmieć.
Smokuj se trupę, smokuj se trupę, Pago.
Dwóch z mida leży.
Wychodzi B. Jeden. Zatrzymał się.
To więcej musi być.
No jest B2, 2B, 2B.
Twoi są, Mateusz. Twoi. Dobrze, widzisz,
Dobra.
O.
opłacało się czekać.
No nie wiem, Paweł musiał przybiec, bo nudy były.
Widzisz, jak się czułem, Mateusz, jak ja jeden sezon Emeritos tylko B grałem, bo graliśmy normalnie jakby pozycjami.
Ogólnie do piachu AWP przebiegam. Testuję limity.
Dobra.
Albo boost.
AWP boost, no. Ja palę top mid.
Statystyki to nie wszystko, Milan.
Zasmokowali Xbox.
O, ja pójdę pierwszy.
Możemy mieć galę?
Wracamy trupy.
Jeszcze jeden long.
Tak.
Już nie musimy.
Dobra, nieważne już. No,
Daj sobie smoka.
Masz dolną, Pago?
No patrzę.
A mit może nam wyjść, czy nie?
Nie.
O, dobra.
W trupie macie chłopa.
Idę go szukać.
Raczej. Bo tu go nigdzie nie widzę.
Pak już w dolnym.
Już będę patrzał.
flashuję górną. Poszedł flash do górnej.
Ładnie.
Pierdolę, stał tam kondom.
Dwóch B. Ale macie dwóch na B.
Blisko.
No nie.
Kurwa, dwóch gala.
Nie dało się.
No nie dało się, nie. Classic tactic.
2B, ale jeden tu za trzech był z tymi dualami.
Nie, ale wiesz co, jak dają smoka pierwsze, to chyba nie ma sensu.
No tak, no to trzeba abortować.
To trzeba abortować za każdym razem, bo...
Smoke jest abort.
Gala i dolny.
Musi być abort, jeśli jest smoke.
Dobra. Dawaj Bobo czterech tylko.
Pokaż, pokaż.
Jeden po headzie z dolnym.
<laughs> Na łeb mu skocz. Skocz mu na łeb.
O kurwa.
Dwa.
<laughs>
Takie wahadło.
Ogólnie wychodzimy top mid i idziemy galę i zrobimy explode z gali. Ja jeszcze...
To Izak, zachowaj sobie tego smoka na explode.
Saju, wyrzuć smokami.
Ja dam smoka na mid może.
Tak.
To ja dam tego smoka.
Ja ci dam,
No tak, na 3-2B.
Dobra.
Na razie czekajmy, na razie czekajmy. Niech to wybuchnie, poczekajmy chwilę.
Masz.
Chodź tam dasz na ten.
No, na mid to B.
Na explode.
Chodź.
Ale mid to B czy na galę mam?
Walk, walk wychodzimy. Mid to be Adam. I galę wejdziemy.
Dobra, nice.
Czekaj, nie wchodźcie, nie wchodźcie, spokojnie.
Gali nie ma.
Na razie czekajmy. Wejdziemy po chwili.
Smokowali galę. Jeden w CT wraca do mida.
Tak, tak, tak. Ej, ja daję flesza
Z A.
Scout.
Chujowy ten smok.
i wyjdziecie da po fleszu mi wyjdziesz, pikniesz. Poczekaj, Pago, czekaj.
No czekam, czekam.
Leci flash.
Dawaj, bo jest na widelcu.
Dobra, top mi. Ładnie, idziemy.
Jak? Ja nie mogę.
Dawaj, dawaj.
Mid to be rzucam, czekaj.
Smoka.
CT.
Chodź.
Last.
Nie, nie wiem, czy gali nie słyszałem.
A to jest...
Ale nie jestem pewny. Gala.
Jest, stuknął.
Okej.
Ładnie.
Nie, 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 ja sobie na krótko się chciałem ustawić.
Dobra, longa przejmujemy i z jednym lurkiem, więc Pevor jest lurkiem teraz, tak?
Akurat teraz nie, Pevor.
Daj bombę nam lepiej.
Dobra, to pakę masz.
Leży ten SMG. SMG leży, Saju, twój.
Flashuję wam longa.
Ty nie chcesz tego SMG?
Nie wiem, dostałem skauta.
Aha.
To ja smokuję mida. Uwaga, mid dojazd.
Gala, dużo gala. Uważajcie.
Chodź tą paką.
Patrzcie, na razie jest skróty, tak?
Ja do domka wchodzę ze scoutem.
No.
Na besie i pod besem.
Scout jest scout, a jest, a my se galą wejdziemy.
Pod besem ma 0. Dasz jeszcze Saju górą, żeby uciekł ty. Kurwa.
Bo fajnie jakby się nie
Nie widzę
Jak
wyjebali na longu.
Gali.
chcesz piknąć mida, Pevor, to mogę ci flashnąć też, nie?
Nie, nie, na razie nie, ale Gali nie widzę.
Smoke na bramę, na Xbox albo na ten, na Xbox, Piotrek.
Pod X-em był teraz.
No.
Dobre, Saju, dobre.
To jest chujowo, bo ty, no chodź,
What?
B jest po skaucie.
kurwa, po headzie typ jest.
B jest po skaucie.
I trup jest jeden, Piotrek, muszę go zabić, czekaj.
Mhm. Chcesz galę?
Ta, gala, gala, uważaj.
Gala leży.
Jeszcze po skaucie BS.
Jeszcze ten. I mit jest.
Nie.
Mid.
Nie wiem, czy nie odpuścił BS-a Saju. I na galę nie poszedł.
Jeszcze jeden mit jest i gala. Gala scout. Pierdalam.
Ta, a masz wszystko, Saju.
Gala scout i mit. Ja idę do ciebie, Saju. Albo nie, dobrze.
Spoko.
Mida, w galę wejdziemy. Scout był na gali.
Ja podchodzę.
Podchodź galę. Tak, i on może być na mnie wcelowany.
B1 poszedł.
Tak, no to jest ty wiesz.
A to już, a nie, to nie jest drugi?
Dobra, i ten B szedł tamten.
Nice. I Akacz. No, może nie.
Longa dasz radę?
Zobaczymy.
Ja ci kładę na longa. Ładnie. Kurwa, najda mam.
Jeden dolna raczej.
Chuj z tym.
Mida jadą. Mida jadą w chuj. Gonią mnie w pięciu.
Dobra, dobra, no trzymaj się, Paweł. Powodzonka tam.
Trupa uważajcie.
Na fre...
No tu mi da nic nie ma, nie?
Idę mu pomóc. Flashuję ci.
Nie zapali to.
No nie no, kurwa.
Ale idzie ekofragi, Mati to leci, kurwa jebany.
Ty pizdo!
<laughs> O!
Nie no, ale jesteś cham.
<laughs> Gdzie on zginął, ten typ, co
Co zrobił?
No zabił mnie, Pago.
tu był przed chwilą?
Gdzie zabił?
Ej, nikogo na B nie ma.
No, nie było, no ale wiedzieliśmy, że
<laughs> Ale szybki jest Izak ostatnio.
Się typ mi wychylił
nikogo nie będzie, no stary, no.
Default.
Ja mogę zrobić wyrzutkę na B.
Tak, no. O, dobra, nie trafił.
No zrób, zrób, zrób.
Ej, na gali widział mnie.
Gala, gala był, no.
Widział bombę. No kurwa. Do chuja, fiuta rzucę. On widział cię, że przeszedłeś?
Rzuć fiuta.
Nie.
To ja rzucam na 3-2B. Piotrek, dawaj do nas. Dasz flesza na galę, bo oni są na gali.
Ja mogę najdować galę, mogę najdować.
Piotrek da flesza na galę, typ jest na gali.
On jest blisko.
O tak, tak, daj Piotrek, przyjdziesz? Na głośno.
No idę, idę.
Daj flesza, proszę cię.
Na głośno. Flashuję. Poszedł flash.
Super flash.
Jo, dojazd, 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 dojazd.
Leży mid.
Nie ma BS-a.
Trochę mnie to zdziwiło, zwłaszcza, że z Brazylii. Auto leży, nie musicie dziękować. O kurwa, sorry.
Super, Mateusz.
Co ty robisz na cytę?
Ładnie.
Tak, no mogą podjeżdżać, nie?
Dolny zabiłem.
O kurwa!
<laughs>
No ty podchodzi, kurwa, no.
Jeszcze jeden.
Dobry flash?
Jeszcze jeden z diglem.
Chyba nie.
Wracałem się, środek skrócił. Top mid jedzie, albo gale.
Jeszcze.
Wszystko, od CT albo gala będzie.
Smokuję.
Masz pakę, żebyś się nie padł?
Ten flash był zajebisty, Pevor
Gala.
Tak.
timing.
Dobry, co? A dans tak z kutasa po prostu.
Pierdolę.
Ale powiem ci idealnie w tempo, nie?
Nie no, ja tym flashem dostałem, kurde, na przed długo.
To w ogóle boty jebane na tej grupie grają.
Dobra, już, dobra, robimy abort tego.
Zajmują długą. I to tak kurwa mocno impreza jest.
Jest ta wupa w dolnej.
Nie ma, nie ma, nie ma już.
Czekaj, czekaj, Pago, poczekaj, magika ci daję.
Zabiłam.
Nie, leży, leży ten WP.
Zabiłam.
Gala. Walnął.
Patrzę. Mogę flashować ci galę?
To zaraz, zaraz, zaraz. Najpierw jeszcze piknę.
Jest, jest, na krótko.
Już nie ma, teraz daj.
Flashuję ci deep, Pevor.
Leci. To dwa lecą.
3.
Nie ma, biało mam. Z długiej cofnął.
Flash 3-2 na B.
CT jest.
Ej, flash, smoke 3-2 na B daje i czekamy na razie. Dobra, już chuja też dałem, to dwa poleciało. Patrz dolny, Mati.
Ja od długiej idę. Busnęli się na niebieskiej na długiej.
CT1.
Do trupa idziemy.
Długa CT.
Do trupa idziemy.
To idźcie od trupa, ja dam smoka na wyjście gali po prostu.
CT jest jeden.
Przydałbyś się nam.
No tak, dam i cofnę do was. Dwóch A jest, dwóch A jest.
Miałeś smoka jeszcze chyba po gościu w dolnej trupie. Tam Pevor może.
Tu jest butelka.
Mati, daj mi jaka kurwa masz. Chodź.
No nie skopuję na
Masz tutaj na
No.
razie, no.
ciele masz Pevor.
Ja to nie wiem. Dobra, biegnę już. 20 sekund, go.
S.
Lato.
No dostał 3 hity z kałacha. Musiał być kurwa za ostatnią.
Masz 13 sekund.
Fajnie. No.
No mieliście zalak.
Ten jest? Leży. Dobry flash, zakrył się.
Ej, daj mi flasha teraz. Na wyjście, poczekaj. Daj flash.
Brama środek.
Wszedł.
No i chodźcie long do mnie. Gdzieś longa jeden.
Doszuję galę na ściankę.
Na łoku
Ja mam AWP.
Mają galę, więc słyszeli was na długiej już.
long, chodźcie, podchodźcie. Chodźcie. Aha, no chuj z tym, no podchodźcie.
Czekaj, sprawdzę BS na razie z AWP.
Smokuję CT, co?
Tak.
Możesz, no ja za BS palę.
Gołębia daje. Czy nie?
Nie dawaj nic na razie.
Palę za BS.
Ja łok podchodzę, chuj, dobiegnijcie.
Mid jeden.
Gala. Leży.
Palę, gale. Jeden gala.
Jeszcze gala. Jeszcze gala i mid i CT.
Kładź.
Chodzę na longa.
Longa przejmij. Gdzieś być.
Ja trzymam teraz double doorsy, ale no, gość był na gali, jeden w CT. Jeden ciemnia.
Na gali go nie ma, cała przesiana.
Ciemnia leży.
Ja na longa uciekam.
Niebieski leży.
Podchodźcie przy prawej ścianie, jak nie ma smoka.
A go?
Blisko prawo jest. Podchodźcie. Czemu do dolnego poszliście, kurwa?
Walczą.
Nie no, nie poszedłem.
Sprawdzałem.
Jestem.
Podchodźcie. Po prawej był na blisko.
Mid jeden.
I od razu swing do lewej.
Gotowy?
Już do B jeden. Za bramą macie gościa.
BS.
B, B, B.
Kurwa!
Czekaj, czekaj, uspokój, uspokój sobie.
Smokuję.
Leży z gali.
Uważaj, przejście smoka, idę do was.
Flashuję.
Palę okno. To co za smoke w bramę?
Kurwa, nie trafiłem, no.
Pierdolę, ej, ja byłem...
Ja byłem pewny, że siadł.
Oje.
Długo.
Długo dojechał?
Jeden, tak, długo dojechał. Był na top midzie.
Co to za smoki tu?
To co jeszcze chyba?
To smoke sign.
Na bramę, no.
Pierdolony, co? O kurwa. Nie wierzę. Nie ma defa.
Nie ma defa.
Miałeś polaka jeszcze.
Mamy.
Ma defa, ma defa.
Ja idę do trup.
Zajęcie dać?
Flashujecie nam?
Jasne. Dam zajęcie stłumione.
Ja smokuję bramę. Nie ma, nie ma nic.
Sieje jeden tam. Kurwa.
Ja nie mam palaka na auto niestety.
Smoke gala.
Dałem na auto.
Jak był, to go nie ma.
Dacie radę coś tam pokminić?
Smoke musi coś.
Run boosta, Mateusz?
Ja nie mamy żadnego smoka już.
Oni dali, smoke jakieś dali na wyjście.
To nie oni.
No i zostałem pakę i do Bartosza.
To nie ma nic. Bez.
A wupa w besie.
Bity. Nice.
Gala jeden. Cofa.
Patrzę ci BS. Nie widzę BS-a.
Biało.
Gala nie zabiłem.
CT!
Kurwa! Piotrek zaraz galę zabije, czekajcie.
Czekam.
O kurwa.
Zabijesz? Nie.
On ma mało, Piotrek.
Gala, gala.
<laughs>
Co to leży gala jeszcze?
Ale jak on tą broń wyrzucił, ty. Ja byłem pewny, że jest blisko, że on jest metr ode mnie, widziałeś?
Nie no, śmiesznie to wyglądało.
Jest gala.
Ja też myślałem, że jest blisko, no.
Plantuj. O kurwa tam.
Galę pikuję. Dwóch jest.
O kurwa.
Ale kurwa awantura, ja pierdolę, nie?
Nie no, tego smoka kurwa, że dali takiego na wyjście, nie?
Mam trochę kasy.
Nic nie widziałem.
Daję wyjście smoka.
Boimy się. Ja wszystkich wyprzedziłem, nie ma sprawy. Na BSM.
No mógł przejechać.
Ghost.
A wupa długa.
Gus, gus, gus.
Długa wupa.
Na BSM.
Przejebane mam. Ogólnie biegłem ostatni, wyprzedziłem trzy osoby.
Ja rzucałem smoka na drzwi i biegłem drugi.
No ja się zatrzymałem, bo myślałem, że damy sobie jedynkę chociaż.
Gdzie kurwa stary, no.
Nie no.
My wyzbyci strachu jesteśmy.
Po co? I tak flashów nie mieli, i tak flashów nie mieliśmy.
No nie wiem, no było, jedziemy gala, ale nie było sprecyzowane, czy do końca.
Ej, co to jest, kurwa? Ktoś nie ma delaya, no znowu. Przecież to jest niemożliwe.
W drugie tempo wyjdziemy tego longa. W anarchię wejdziecie i po fleszach.
Uwaga, mieć skrót też.
I czekajcie, czekajcie. Zaraz w anarchię wejdziecie.
AWP ostatnio grała na długiej sama, wiecie? Jak nie rzucali niczego na długą, to tylko smoka dali,
Smoka dali, zajęli,
Podejdźcie,
to AWP była
zajęli.
podejdźcie.
wcelowana.
Podejdźcie.
Ja pójdę pierwszy.
Mam flesze, pamiętaj, że też będziesz dał flesza. Daj smoka na róg.
Ja jeszcze górą daję rakietę.
Leci flash. I co wy kurwa wychodzicie?
Tak.
Ładnie.
Dobrze.
Ekstra. Mamy.
Piach nie mo.
Mogę dać smoła.
Daj.
A ja biorę kurwa tego, skauta. Podchodźcie tym longiem, ja mam skauta.
Co ty widziałeś tego? Widziałeś ty też celowanego gościa, snajpera.
Tam go.
Bez, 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 bez.
Kurwa, nie mam.
Wyjdź ze smoka.
Fleszuję do prawej, biegnijcie, fleszuję do prawej.
Bez na skrzyniach.
Bez, bez, bez. AWP jeszcze i za smokiem.
Pierwszy flash, drugi flash.
Leży.
Ładnie, zajebiście. CT, gala.
Tata, winda, winda jest.
Gala jeszcze.
Kurwa. Prawo, prawo.
Prawo. I CT.
Może tak zaskoczymy.
Jest obity. I ma jakoś, miał pompę.
Mhm.
Ładnie.
Nice, ładnie.
Ekstra.
Ale gościu się dziwił tym, co się ze smokiem minąłeś się z nim i gościu się zostawił na aucie i zwariował.
No, <laughs> nic nie ma.